Tam jedzie U P S. O,
Imagine floating aimless, like a satellite in the black sky. But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about things way beyond this atmosphere. Stop trying so hard. And you surrender to knowing that you don't know anything. If the empty space would make me go insane. Imagine floating aimless, like a satellite in the black sky.
Kropsa. O. I co, powera nie ma? A nie ma, tylko po prostu jest śliska trawa.
Nie wiem, bo mi się wydaje, bo on się jakoś strasznie słabo zbiera teraz. W ogóle nie ma torku jakby. O, to był full power na przykład, nie? O, chyba tył napęd coś nie tak chodzi, bo... Aha. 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 A, nie, no dobra, spoko. Czaję. Już wiem tylko czemu chyba tak średnio się zrywał, bo po prostu no nie miał, nie, nie, nie był przyczepiony, tak? No teraz o. O. Co tak słabo się zrywa? No. To już wiemy naszą tą. Kurde, teraz śrubki nie znajdę, nie ma szans. A jeśli chodzi o takie śrubki, to lipa, bo mało mam. Trudno, wezmę sobie na razie z bagi jeden osiem, bo nie, na razie bagi tam to nie jeździ. I teraz leciutko do domu jedziemy. O, patrzcie, teraz się zbiera i to nawet pięknie.
No i żeby nie przejechał mojego autka, nie? Nie ma to tamto. I teraz powolutku pit stopem do domu. Kurde, nie da się sterować jedną ręką tego kontrolera. Chociaż jakbym tak może miał tutaj... Nie, ale co ja robię? Ja kontroluję to, to brodą to kontroluję. Czekajcie, pokażę wam. Takiego tutaj, nie? I tak sobie brodą kontroluję. Nie jest to jakieś najlepsze kontrolowanie, ani nic, no ale... No takich prostej jazdy, jakich shotów się nadaje, nie? A jak jakoś jadę sobie na torze czy coś, to sobie wezmę statyw, nie? No, dzięki wam za oglądanie, ja już lecę tutaj do domu. Yy, na pewno sobie jeszcze go wyjdziemy nim, dorobimy do niego sobie jakąś obudowę i takie um, z boku takie ochronę, ochronę taką, żeby brud się nie dostawał. No, i to było na tyle, dzięki za oglądanie, jedzie auto, ja uciekam, elo!